Cześć. Powiem szczerze, że to jest niesamowite, że tylko włącza mi się transmisja, a ja już się cieszę. <laughs> Dzisiaj trochę w innej formie. Nawet założyłam koszulkę z serduszkiem, bo chciałabym zaprosić Cię na Krąg Otwartych Dusz, który organizuję w Poznaniu. Powiem tak, to jest niesamowite, że to robię. To może kilka właśnie tytułem wstępu. Dawno temu, przed wyruszeniem w podróż w okolicach 13 lat temu, gdzieś 2000, może nawet więcej, 2010-2011, zwołałam taki swój pierwszy krąg, nazwałam go Zlotem Czarownic. Poczułam, że mam kilka niesamowitych kobiet wokół siebie i poczułam, żeby po prostu poznać się ze sobą. I w ten sposób zainicjowałam właśnie krąg. Wtedy jeszcze nie były tak powszechne jak teraz. To było niesamowita inicjatywa, bo spotykałyśmy się jakiś czas. Ja chwilę później wyjechałam, nie wiem, w ciągu pół roku czy roku. Natomiast krąg przetrwał. Ileś lat dziewczyny się spotykały. Co byłam w Poznaniu, to do nich wpadałam. I kręgi ogólnie, raczej bardziej kobiece, to krążyły wokół mnie, jak gdyby krążyły. W 2021 uczestniczyłam w kilku spotkaniach na Podkarpaciu i w jednym z takich, takim niesamowitym, dlatego że zwołał ostatni krąg, jaki tam się spotkałam, to był krąg taki bardzo duży, to wszystkie te kręgi zwoływała Donka i to był krąg, który ona zwołała tak jakby dwie różne grupy, bo się kiedyś tam rozdzieliła z jakąś dziewczyną i potem chciały połączyć ten krąg, spotkać się jak gdyby na nowo po latach. I w dniu, kiedy Donka, miałyśmy się powiedzmy, że spotkać w czwartek, to w tym dniu Donka z samego rana trafiła do szpitala na oddział OJOM. I tak naprawdę jej życie, no właśnie, jej dusza się tak jakby była w dwóch przestrzeniach, na tym przejściu. I my ten krąg, tak naprawdę ona zwołała ten krąg, jej dusza, w takim jej towarzyszeniu w odejściu, bo ona odeszła następnego dnia. Ale to było przepiękne doświadczenie, po prostu niesamowite No coś niebywałego, towarzyszyć duszę w odejściu, kiedy tak czuło się jej energię, że jedną nogą, że ogólnie odchodzi, ale jeszcze tak się waha. Coś niezwykłego. W każdym razie kręgi to dla mnie jest zawsze połączenie dusz. To jest po prostu niesamowita energia, wejście na głębokość, takie bycie blisko siebie i blisko drugiej osoby, takie spotkanie się na równi, no wszelkie wartości, które ja jak gdyby są dla mnie kluczowe, wartościowe. Bardzo się cieszę, że od lat też rozwijam kręgi męskie. No w takim kręgu nie uczestniczyłam, aczkolwiek dla mnie to jest niesamowite, że teraz kręgi są bardzo powszechne. W związku z tym, że podróżuję, to szczerze mówiąc, były miejsca, w których czasami szukałam kręgu, ale zwykle jak byłam w jakimś miejscu, czy w Płocku, czy w Poznaniu, to akurat nie udawało się. Kilka razy udało mi się uczestniczyć w kręgach online. Jest to też ciekawa przygoda, troszeczkę innego typu. Wolę kręgi na żywo, natomiast jest to też jakaś tam możliwość. Wtedy nie ma znaczenia, gdzie jestem, w jakim kraju nawet. Także to jest niesamowite. Także uczestniczyłam też w kilku online. I w każdym razie, jak rozmyślałam o swoim miejscu, miałam marzenie o domu, to czułam, że chcę zwoływać kręgi. I długo się powstrzymywałam przed organizowaniem swoich, no bo nie mam swojej przestrzeni. W ostatnim roku łamię różne swoje kolejne przekonania, schematy odnośnie może ścieżki zawodowej, nazwę to tak. I to, co mogę, <laughs> może tak, słowami Marii Nowak-Szabat, mówię, robię to, co mogę z tym, co mam. Na razie nie mam swojej przestrzeni, natomiast mogę, najpierw myślałam, że pierwszy krąg będzie w Białymstoku, bo tam często bywam i tam się jak gdyby narodziło, że przecież bywam tam tyle często, że jakiś czas znaleźć salę i tam zwołać krąg. Szczerze mówiąc, byłam umówiona na taki pierwszy krąg na 14 września w tym roku w jurcie, w jurtach, chyba to jest Gród Górny, w razie blisko białoruskiej granicy. Natomiast tam miałam być 2 tygodnie i nie będę. One się czasami zmieniają i za tydzień będę w Poznaniu i poczułam, że kurczę, że to jest dobry czas, tym bardziej, że 3 września zaczyna się nowy rok numerologiczny. To jest taka nowa energia właśnie inicjowania czegoś nowego. I mówię, kurczę, jestem akurat w weekend w Poznaniu, mam Może przestrzeń, wtedy nie wiedziałam, ale mam tak jakby w sobie przestrzeń, że czas coś zrobić. I wtedy napisałam na Telegramie do takiej grupy dziewczyn skupionych wokół Ani Duszy, takich właśnie, bo mnie no bliskie jest podejście duchowe, więc napisałam tam, czy znają jakąś, kilka jest tam dziewczyn z Poznania, czy mogą mi jakąś polecić salę. I dostałam dwa namiary. W sumie trzy, ale z jednego nie chciałam korzystać, bo korzystałam w roku. I chociaż miejsce jest ciekawe, bo to jest Dom Dźwięku i tam się dzieją różne ciekawe inicjatywy, to jednak współpraca z tym miejscem w sensie przy organizacji była dla mnie na tyle trudna, że nie chciałam powtarzać tej trudnej przygody. Nie wiem, jak to nazwać. W każdym razie nie poczułam tego miejsca. Dostałam namiary na Ukojenie, piękna nazwa, i na przestrzeń Poznania. Początkowo do Ukojenia się nie mogłam dodzwonić, więc zaczęłam rozmawiać z przestrzenią Poznania. Wydaje mi się, że to jest ciekawe miejsce, bo żadnego nie znam tak fizycznie. Jednak w międzyczasie udało mi się skontaktować z Ukojeniem i okazało się, <laughs> to, że mogę mieć salę za połowę taniej, to też jest argument. Natomiast to, że się okazało, że to jest przestrzeń mojej koleżanki ze studiów, którą nie miałam 20 parę lat kontaktu. Natomiast to tak poczułam, że to taki znak. Byłam wtedy właśnie na końcu tego okresu, że taki miałam trudny czas i tak jeszcze nie wiedziałam, niby miałam energię, niby nie, natomiast poczułam, że to jest taki znak, taki przypływ energii. Kurczę, jest, robimy to. I wiedziałam, że to będzie weekend między 6 a 8 września, natomiast nie wiedziałam dokładnie, który dzień. Więc jestem tutaj w takiej przestrzeni, że Asia, z którą tu jestem, pięknie czyta w kartach i poprosiłam ją o nie tyle, żebym dostała informację, który dzień jest najlepszy, tylko jaka jest, co mówi dany dzień, jak gdyby jaka jest wibracja, jaka jest przestrzeń. I z tych przekazów tak jakby najbardziej się wyłoniła sobota, ewentualnie niedziela. Niedziela o tyle, początkowo szczerze mówiąc brałam najbardziej niedzielę pod uwagę, jakoś tak mnie przyciągała. Natomiast to jest dzień, w którym jedyny dzień, kiedy mogę się spotkać z moim przyjacielem. I fakt, że spotkałabym się może do południa to nie jest dobre słowo, przed 16, a krąg od 17, natomiast szczerze mówiąc poczułam, że chciałabym na maksa z tego czasu skorzystać, który mam z tym przyjacielem, bo możemy się spotkać na ileś godzin z nim i z jego żoną i uwielbiamy ten czas, więc nie chciałam taka być rozdwojona.
No ale brałam też niedzielę pod uwagę. A następnego dnia spotkałam się z Agatą Kulińską, z którą mam coaching numerologiczny i ją poprosiłam o takie informację, jaką wibrację mają liczby na dany dzień. Czyli chodzi o konkretnie dzień, to w przypadku piątku, jak to był szósty, to szósty i tak jakby po sumowaniu, także dwie liczby były brane pod uwagę, dzień i suma wszystkich cyfr. No i z tego, co ona powiedziała, to tak jakby najbardziej właśnie też sobota, więc ta sobota się po prostu sama wyłoniła. Więc ogłaszam wszem i wobec, że 7 września o godzinie 17 w Ukojeniu przy ulicy Pięknej, więc teraz tak sobie myślę, że kurczę, nawet nazwa ulicy jest przepiękna, organizuję, zwołuję nawet krąg otwartych dusz. Otwartych dusz, bo dla mnie jest ważna perspektywa duchowa, jest kluczowa, bym powiedziała. Natomiast i też płeć nie ma znaczenia. Właśnie, kurczę, jest to czas, nowa era to jest czas łączenia, połączenia, czerpania z obu energii, i męskiej, i żeńskiej. I dla mnie, ja sama w sobie czuję dużo energii męskiej i jednocześnie dużo kobiecej. I ja się bardziej uczę je łączyć, harmonizować. I dlatego chcę łączyć przestrzeń taką, gdzie się możemy spotkać jako dusze. Dusza z duszą spotkać, serce z sercem. Więc już teraz serdecznie Cię zapraszam. Jeżeli jesteś w Poznaniu, masz taką możliwość, to w Ukojeniu od 17 godziny w sobotę czekam na Ciebie. Zaczniemy krąg 17:15. Daję sobie 15 minut na takie oswojenie się z przestrzenią. Małe ewentualnie. Okazało, że jest dużo więcej chętnych, to a nuż zorganizuję kolejne spotkanie. Jest możliwość, że zostanę tydzień, więc otwieram się na to, co się pojawi. Więcej informacji znajdziesz na mojej stronie ja-ninamarta.pl. Na stronie takiej głównej jest podstrona, która się nazywa Krąg Otwartych Dusz i tam dostaniesz wszelkie informacje. Ten link umieszczę też pod tym nagraniem. Natomiast na razie jestem w okresie weryfikacji, więc nie mogę takich linków żywych, że tak powiem, wstawiać, więc będzie informacja, Można, żeby uczestniczyć w kręgu, najlepiej zarezerwować miejsce, czyli w tym momencie napisać do mnie na ninamarta13@gmail.com. To też jest w zakładce kontakt na mojej stronie. Czuję, że to jest początek, po prostu początek raz spotkań w Poznaniu, dwa spotkań w ogóle organizowanych w Polsce. Nie wiem, czy w Polsce, natomiast, <laughs> bo mnie ciągnie Podlasie w dalszym ciągu, też północna Polska, tak szeroko pojęta, ale być może ktoś zawoła mnie na południe i poczuje, że to jest właśnie odpowiednia przestrzeń, także jeżeli czujesz w ogóle, rezonuje z tobą to, co ja mówię, przeczytasz na stronie i to też cię zawoła, to po prostu napisz, odezwij się, może coś zorganizujemy razem. To też, jak kiedyś w ogóle nie brałam pod uwagę online'owych rzeczy, no ale otwieram się, sam fakt, że do ciebie mówię przez ten kanał, przez YouTube, na YouTubie możesz mnie zobaczyć, to już pokazuje, jakie zmiany nastąpiły we mnie. I otwieram się też na to, żeby organizować kręgi online. Też to będą kręgi otwartych dusz. Jeszcze nie wiem, kiedy będzie pierwszy, aczkolwiek myślę, że to już będzie bliżej niż dalej. <laughs> Także zostawiam Cię z tym zawołaniem. Jeżeli Ci w duszy gra, nawet jeżeli słuchasz tego <laughs> za 10 lat, to też, a nuż w dalszym ciągu kręgi otwartych dusz są organizowane, więc a może inspiruje Cię do tego, żeby coś takiego zorganizować. Jeżeli czujesz wezwanie do mnie, to zapraszam. Jeżeli czujesz wezwanie, żeby zorganizować coś w swojej przestrzeni, to daj mi znać. Być może będę mogła się pojawić. Z przyjemnością, ogromną przyjemnością się pojawię też w Twojej przestrzeni. Z ogromnym sercem, <laughs> w różowej energii miłości i na łonie przepięknej natury, jaką jest zieleń tych tuj.